Patrzcie, moi kochani, jaki rodzynek mi się trafił. Niby normalny Seat Leon, którego widzieliśmy już tysiące razy na ulicach, bo te samochody jeżdżą już od 2005 roku. Ten akurat model jest z 2008, czyli ostatni model przedliftowy. Ale popatrzcie, jak samochód wygląda całkowicie inaczej jak normalne cywilne samochody, które jeżdżą po drogach. Co tutaj się Wam rzuca najbardziej w oczy? Ja sobie idę teraz to pooglądać dookoła całe. A wy chodźcie ze mną, bo może dowiemy się jakichś ciekawych informacji na temat tego samochodu. Od razu z rzeczy, które narzucają się pierwsze w oczy, jest kolor biały. Kolor biały jest modny od wielu lat, więc w tym samochodzie jak najbardziej fajnie się komponuje. Chociaż jest to seryjny kolor, bo te samochody bez problemu wychodziły w tych kolorach. I to pewnie jeszcze w wersjach najtańszych, jakie były dostępne na rynku, bo tak bardzo często dawniej było. Czarna felga, czarna szyba, bardzo fajnie się komponuje, ale co my tu widzimy od razu na samym początku i co bardzo się rzuca w oczy, że samochód jest obniżony praktycznie do samej ziemi. Chociaż tutaj pod progiem jeszcze wydaje się, że jest dużo miejsca, to uwierzcie mi, tym samochodem ogólnie ciężko przejechać przez jakąkolwiek hopkę, a nie mówię o jakichś większych dziurach, jakichś nierównościach albo przejazd przez jakiś krawężnik w ogóle nie wchodzi w grę. Czemu tak jest? Właściciel w tym samochodzie zamontował sobie zawieszenie gwintowane. Jest ono w tym momencie skręcone do samego końca. Felgi 19-calowe i z rozmiarem opon 225 3519 i opony są z lekkim naciągiem po to, żeby się zmieściły pod rantami błotników. Dodatkowo zainstalowane w tym samochodzie zderzaki, progi, zderzak przedni, tylny i progi firmy tuningowej, która zajmuje się produkcją takich laminatów. Całkiem nieźle to wygląda. Można powiedzieć, że jest to troszeczkę na wzór Cupry, bo chyba taki był zamysł. Ogólnie samochód cały dookoła bardzo rzuca się w oczy i wszędzie, gdzie nie podjadę tym samochodem, czy się gdzieś nie zatrzymam na stacji, pod sklepem, gdziekolwiek, zawsze się znajdzie ktoś, nieważne czy to stary, czy młody, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia, zawsze ma jakieś pytanie i zawsze się tym samochodem ktoś zaciekawi. Samochód niby normalny, całkiem cywilny, ale do cywilnej jazdy, uwierzcie mi, ten samochód naprawdę mało się nadaje. Z tyłu w samochodzie od razu co możemy zauważyć, to dwie duże rury wydechowe. Aczkolwiek jeszcze podobno w tym modelu wydech nie jest dokończony. Ma być finalnie przelot 60 mm. Także samochód jest jeszcze w trakcie budowy i moc silnika w tym momencie też jest taka tymczasowa. A co ciekawe, to właściciel właśnie mi zdradził, że w tym momencie samochód jest na seryjnym układzie hamulcowym, czyli ma zastosowane normalne seryjne tarcze hamulcowe z zaciskami, ale już w przyszłym tygodniu wjadą tutaj zaciski i hamulce od samochodu marki Porsche, a będzie to Porsche Cayenne. Pamiętam, miałem taki samochód, jeździłem takim Cayennem przez chwilę i pamiętam, że tam są sześciotłoczkowe zaciski hamulcowe, które Cayenna 2,5-tonowego zatrzymywały normalnie, więc takiego Leona to chyba Z każdej prędkości zatrzymają w miejscu, że będzie można wylecieć przez szybę. Także jeszcze raz o danych technicznych tego samochodu. Samochód jest to 2008 rocznik. Z fabryki wyszedł jako 1.9 diesel o mocy 105 koni. W tym momencie samochód legitymuje się mocą 184 konie i 450 Nm. W komentarzach pisaliście, że co to jest tam te 180 koni, bo wy tam macie samochody, które mają 240 więcej, nie wiadomo co jeszcze. Pamiętajcie, że konie nie zawsze są odpowiednikiem mocy i tego, co samochody nam dają. Zaraz sobie podejdziemy, zobaczymy tutaj pod maską, jak wyglądają modyfikacje tego silnika. Ale uwierzcie mi, 450 koni, 450 Nm w takim małym aucie robi naprawdę fajną robotę, bo samochód traci trakcję na trzecim biegu bez żadnego problemu na suchym, na tych oponach jak teraz jeździsz, bez żadnego problemu, także to nie jest żaden jakiś problem dla niego. Dodaje się gazu po prostu i trakcja stracona. Jeździłem dla przykładu takim Leonem FR-em 2 litry 170 koni. Powiem szczerze, że w pierwszych odczuciach wydawało mi się, że tamten Leon to latał w powietrzu, ale to już było jakiś czas temu, także teraz te moce i konie to wszystko tak bardzo idzie do przodu, że dawniej, jakieś 10 lat temu, czy wtedy, kiedy te samochody wyszły, tam 170 koni na takie auto było bardzo dużo. To uwierzcie mi, ten samochód jest aż taki niewygodny trochę do jazdy. Pod względem tego, że zawieszenie to jest jakiś w ogóle kosmos, bo popatrzcie sobie tutaj, gdzie jest przedni zderzak, a w ogóle rant, gdzie jest opony i w ogóle gdzie to wszystko, jak to wszystko tu jest poprowadzone, to w ogóle jest jakiś kosmos, bo każda dziura, każda nierówność na drodze to normalnie czuję się w tym samochodzie, jakbym wpadł do kanału w ogóle, jakiegoś bez pokrywy. Bardzo, jeżeli chodzi o komfort, <laughs> to bardzo niewygodnie, to w ogóle nie ma o czym mówić. Nie ma tutaj za co zachwalać samochodu, bo on jest ogólnie mega twardy i mega niewygodny. Ale wnętrze samochodu całkowicie standardowe, całkowicie. Seat ogólnie ma ładnie poprowadzoną linię deski, ale to, co zrobili to tutaj, to ja myślę, że w Seacie chyba nie mieli pomysłu. Po prostu zrobili, co sobie ktoś wymyślił tak o, bo ten plastik taki jak w mydelniczce tutaj cały dookoła, trzeszczący, plus ten design cały tego radia i panelu klimatyzacji, wszystkiego, ja nie wiem, no mi się to ogólnie osobiście nie podoba, nigdy od początku się nie podobało. Fotele w tym samochodzie oryginalne, kubełkowe, bardzo fajne, trzymają na boki całkiem w porządku, chociaż nie wytrzymały próby czasu i troszeczkę się tutaj potargały. Ale samochód ten nie jest do sprzedania, więc nie musimy go jakoś pięknie koloryzować i opowiadać o nim, że on jest niezniszczalny. Linia dachu poprowadzona w tym samochodzie daje nam wrażenie, że siedzimy w samochodzie rajdowym, w szczególności ten pasek tutaj na szybie. Powiem Wam, że dla mnie zrobił wrażenie takie, że jak wsiadłem pierwszy raz, to się poczułem od razu jak w rajdówce WRC i poza tym to twarde zawieszenie od razu prawie wypeladły mi plomby z zębów.
Także środek jest normalny, standardowy. Samochód jest to bliźniaczy samochód do Golfa i do Skody Octavii, ale z zewnątrz to wygląda bardziej jak Skoda Fabia. Chociaż jak wsiądziemy do środka, nie jest już tak najgorzej, bo sobie już tu usiadłem na próbę, żeby zobaczyć. Ja mam 1,80 m wzrostu, fotel odsunięty z przodu mam tak pod siebie, więc jest całkiem ok. No z wsiadaniem tutaj jest tak, nie jest najgorzej, powiem wam szczerze. Że jakby tutaj na to nie patrzeć, to w BMW 5 jest bardzo podobnie. To jest dziwne, ale z zewnątrz wygląda, że będzie dużo mniej miejsca. Podłokietnika nie ma w tym samochodzie, co jest dziwne. W ogóle mogliby taki zrobić, jakiś tam za 5,50, bo przecież to żaden koszt, ale nie zrobili. Więc pewnie biorą pod uwagę, że w tym samochodzie będą jeździły tylko 4 osoby, no i też tak jakby 4 osoby się tutaj mieszczą, bo jakbyśmy mieli jeździć w 5, to chyba nie bardzo. Tam są takie zegarki niestandardowe i to nie są zegarki takie, żeby nam pokazywały czas, tylko są to zegarki, które pokazują nam temperaturę i ciśnienie oleju. I dla każdego człowieka, kierowcy, który ma coś troszkę wspólnego z motoryzacją, a nie daj Boże z jakimkolwiek tuningiem i podnoszeniem mocy, to te zegarki robią dużą robotę i mają duże znaczenie. Także chodźmy sobie dalej, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Co fajne w Seatach, co mi się podoba do dnia dzisiejszego, chociaż nie wiem, czy praktyczne, czy niepraktyczne, to to, że tylne drzwi nie mają klamki, a otwieramy sobie auto jakby za szybę. Także dla starszych ludzi jest to zagadka taka, że koniec świata, bo niby podchodzą do samochodu i widzą, że niby mogliby wsiąść do tyłu, a wsiąść nie wiedzą jak, nie umieją. Także taka ciekawostka. Ta tylna szybka, która tutaj jest w tym samochodzie, to jest taka zagadka, którą może rozwiążecie, może nie. Da się, ale jest bardzo ciężko. Jak przyciemnić tą szybę? Bo to nie jest szyba, to jest taki plastik. Jak to się przyciemnia? Także idziemy sobie zobaczyć tak na szybko bagażnik przy okazji, bo w tym samochodzie bagażnik nie jest najważniejszy. O, proszę bardzo. Właściciel sobie woził ze sobą jakieś elementy zawieszenia. Super. Znaczy, czyli coś tu będzie nie tak. Znaczy nie tak. No tak twardo pewnie, że tu trzeba będzie co miesiąc wymieniać jakieś łączniki, bo tam chyba elementy gumowe. Fajnie. Kurde, samochód, powiem wam szczerze, że robi ogromne wrażenie. Wszyscy zwracają uwagę, to w ogóle nie ma o czym mówić. Dziwny przez całokształt tego, jak on wygląda, ale w swojej dziwności naprawdę bardzo ładny, kolorystycznie dobrany, biały do czarnego. Super rzecz. Chodźmy sobie zobaczyć teraz ten silnik wspaniały, bo tam jest cała, cała zabawa. I większość ciekawostek jest pod maską. Muszę wam teraz chyba troszkę pokazać tutaj kościół, bo też możecie sobie bardzo fajnie go poglądać, a ja muszę postawić patyczek od maski. Jesteśmy. Proszę bardzo. Dla laika motoryzacyjnego to my tutaj mamy jakieś kolorowe kabelki, jakąś taką tutaj rurę, puszkę, rura od odkurzacza, czy jakaś grubsza. No nic, zacznijmy tłumaczyć.
A mianowicie, co tutaj się znajduje? Proszę ja Was. Dolot, czyli to, co nam daje powietrze, wymontowana oryginalna puszka filtra powietrza. Jak widzimy, czy się znamy, czy nie znamy, to na dolocie tutaj nam leci powietrze i nie mamy nigdzie przepływomierza, czyli samochód pozbył się przepływomierza. Tutaj mamy jakiś taki filterek dla lalek. Co to jest? No nie jest dla lalek, tylko jest to filterek odmy, który musi być w samochodzie, ponieważ jak mamy przerobioną całą puszkę, jeżeli chodzi o filtr powietrza, to takie coś musieliśmy zainstalować. No i z tamtej strony tutaj wychodzi nam cały dolot, przerobiony, opaski tutaj jakieś bardzo mocne poskręcane, bo podobno rozrywało cały dolot. I tak jak widzimy, samochód jest pozbawiony przepustnicy. No i najwidoczniej nie musi być, więc jeżeli jest wszystko porobione pod to, żeby tego nie było, to tak naprawdę nie musimy takich rzeczy mieć. Ten akurat silnik przeszedł cały generalny remont, czyli jest zrobiona pełna obróbka głowicy, jest praktycznie wszystko nowe. Dół silnika jest wzmocniony. Wtryski, jakie zostały zainstalowane, to z mocnej wersji 150 koni ARL. One są bardzo dobre. Turbina też jest z ARL-a, czyli fajna, z potencjałem do tuningu. I tak, kiedy polecimy za tym powietrzem tam na dół, to dowiemy się, że oryginalny intercooler z między chłodnicy wody i chłodnicy klimatyzacji został wyciągnięty i został zamontowany taki. Nie wiem, czy będzie tutaj dokładnie widać. Tutaj w zderzaku na dole dosyć duży intercooler do mocy 350 koni, czyli uwierzcie mi, że w tym samochodzie powietrza nie braknie. Patrzcie, gdzie jest. O, już tutaj oberwana listwa, bo już pewnie zawadzona, myślę, że nie ja. Więc patrzcie, co się dzieje. Samochód normalnie wisi. Zobaczymy, na ile palcy? Na 4 palce, nawet niecałe. 3,5. <laughs> Także wyobraźcie sobie, jak się tym samochodem jeździ. Program jest tutaj napisany w tym momencie na 184 konie. W tym momencie masz 184 konie, ale potencjał tego samochodu i zmiany, jakie będą poprowadzone, sięgną 240 koni i podobno ponad 500 czy 550 N. Nie wiem, czy jest to możliwe. Zobaczymy, jak właściciel tego samochodu to skończy. Uwierzcie mi, że może być dobrze. Do tego zaciski hamulcowe od Porsche będą na pewno robiły robotę. I jeżeli będziecie zainteresowani tymi zmianami, jak to wyszło, jak to się zakończyło, to bardzo proszę łapki w górę, subskrypcję pod tym filmem, polecać znajomym. Jeżeli uzbieramy dodatkowo jakąś określoną liczbę komentarzy, która pozwoli nam na poproszenie właściciela o zaprezentowanie samochodu jeszcze raz, to na pewno to zrobimy. Także jeżeli filmik Wam się jakkolwiek podobał, zapraszam do oglądania mojego kanału. Ten akurat samochód to nie jest samochód, który standardowo opisuję, bo ja przeważnie lubię samochody bardziej takie luksusowe innych marek, ale czemu nie? Akurat wyszła rajdówka, jest rajdówka. Fajnie. Uwierzcie mi, może 184 konie na papierze nie robi roboty i nie powala z nóg, ale ten samochód naprawdę, naprawdę robi robotę, jak się jedzie, bo jest taki kurde dziwny. Niby nie ma kompletnie w ogóle dołu. Wszystko zaczyna dopiero dziać się od 2000 obrotów, ale to są informacje dla ludzi, którzy się znają na samochodach, bo jak ktoś w ogóle nie wie i nie ma o tym w ogóle zielonego pojęcia, to w ogóle tego nie rozumie. Także typowa rajdóweczka, fajna zabaweczka. Ja sobie jeszcze idę dalej coś pojeździć, a Was zostawiam z filmikiem. Zobaczcie, czy warto takimi samochodami jeździć, czy to jest kompletna głupota. Pozdrawiam, do zobaczenia, pa.